Dzień dobry, nazywam się Anna Dabrowski, jesteście na YouTube kanale Alegria. Dzisiaj chciałam Was zaprosić do obejrzenia pięknego mieszkania na trzecim piętrze z solarium. E, mieszkanie znajduje się w Cabo Roig, w pięknej zielonej okolicy, w której, jak widzimy, jest śliczny basen z widokiem na morze, dużo zieleni, gdzie na pewno będziecie Państwo mogli przejść się z pieskiem na spacer i podziwiać piękne rośliny w Hiszpanii. Dobrze, to zapraszam do środka i zobaczmy, jak wygląda nasze mieszkanie. A więc w kuchni mamy wszystko, co potrzebujemy. Lodówkę z zamrażarką, piekarnik, mikro, zmywarkę. Blaty, jak widzimy, są w ładnym stanie, niezniszczone, tak jak i szafki. I tutaj przy kuchni mamy małe pomieszczenie gospodarcze, w którym mamy pralkę, boiler i trochę miejsca, żeby wysuszyć pranie. Bardzo potrzebne. I przejdźmy do dużego pokoju. Jak widzimy, duży pokój ma bardzo fajny rozmiar. Mamy tutaj dużą kanapę ze stoliczkiem i stół również z krzesłami, gdzie możemy sobie zjeść śniadanko lub obiad. A teraz chodźmy, pokażę Wam jedną z sypialni. Tutaj, jak widzimy, mniejsza sypialnia była przeznaczona dla dzieci. Mamy podwójne łóżko i małą szafeczkę na ścianie, w której przechowywano jakieś drobne rzeczy. Przejdźmy do drugiej sypialni. A teraz obejrzymy drugą sypialnię, która jest większa i w której mamy podwójne łóżko i dużą garderobę, w której możemy zmieścić bardzo wiele rzeczy i ubrań. Tu widzimy ładne meble w stylu hiszpańskim, w brązie, które na pewno pasują do hiszpańskiego klimatu. Pokój jest przestronny i jasny, z bardzo fajnym widokiem na całą okolicę i na balkon. I teraz chodźmy proszę zobaczyć łazienkę. I chodźmy zobaczyć toaletę. W toalecie mamy duże lustro, piękne kafle w stylu hiszpańskim, wannę, umywalkę i ubikację. Miejsca wystarczy dla całej rodziny. A teraz chodźmy obejrzeć duży balkon. Na pewno wszystkim się spodoba. No i zapraszam Was na wspaniały balkon, na którym mamy stolik, krzesełka oraz mały schowek, w którym możemy mieć różne rzeczy na plażę. No i proszę spojrzeć na ten widok i te powietrze od morza.
Co człowiekowi więcej potrzeba do szczęścia w Hiszpanii? Chyba dobrego drinka. A teraz mam dla Was niespodziankę. Zapraszam na górę, a tam jest coś super. Zapraszam na górę i obejrzymy te piękne solarium. Bardzo dużo miejsca, bardzo duże możliwości, jeżeli Państwo by chcieli ugospodarować całą tutaj powierzchnię. Jest miejsce na grilla, jest miejsce na kuchnię, jest miejsce na jacuzzi. Także możliwości są bardzo duże, ale proszę spojrzeć na ten widok. Morze w całej okazałości. Coś pięknego. Dziękuję, że oglądaliście nasz film i że mogłam Wam zaprezentować ten piękny apartament w Cabo Roig. Cena apartamentu to dwieście piętnaście tysięcy euro. Apartament ma bardzo dużo do zaoferowania i proszę nie zapomnieć, że jest to świetna opcja pod wynajem, gdzie wielu turystów z miłą chęcią wypożyczy tak piękny apartament.